Cześć, witam Was w kursie Uzupełnienie umiejętności cyfrowych dla pracowników J S T. Dowiesz się, czym jest dostępność cyfrowa i jakie ma znaczenie w pracy urzędnika. Zaczynamy. Czy Twój urząd działa cyfrowo, ale nie dla wszystkich? Sprawdź zasady P U R, cztery litery dostępności cyfrowej. P. Perspective, czyli postrzegalność. Użytkownik musi widzieć i słyszeć treści. Używaj kontrastów, napisów do filmów oraz tekstów alternatywnych dla obrazów. Kolejna litera O. Operative, czyli funkcjonalność. Wszystko musi działać z klawiaturą oraz czytnikami. Formularz online niech będzie czytelny i niech da się go uzupełnić bez myszki. Trzecia litera U. Understandable, czyli zrozumiałość. Prosty język, jasne komunikaty. Zamień powiadomienie, nieprawidłowe dane na na przykład wpisz poprawny adres e-mail. Mamy już P, O, U i została nam litera R. Robust, czyli solidność. Treści muszą działać na różnych przeglądarkach oraz urządzeniach. Czy Twój dokument działa z czytnikiem ekranu N V D A? Sprawdź to. Pamiętaj, dostępność to obowiązek i korzyść dla wszystkich użytkowników. Sprawdź swój formularz, zanim go opublikujesz. Dziękuję i widzimy się w kolejnym module.